Cześć, witajcie na kanale Fani Klocków, czyli na kanale dla dorosłych fanów LEGO. Dziś poczynię troszkę dywagacji na temat inwestowania w klocki LEGO, a właściwie o jego przyszłości. Wiem, to trochę wróżenie z fusów, ale na podstawie obiektywnych przesłanek możemy wyciągnąć pewne wnioski. Wiem, że wielu inwestorów zastanawia się, czy to całe inwestowanie w klocki LEGO ma jeszcze sens, czy nie jesteśmy na jakiejś spekulacyjnej górce i za chwilę to wszystko trzaśnie z hukiem. I jest w tym sporo racji, bo ostatnio coraz więcej osób interesuje się alternatywnymi formami pomnażania swoich oszczędności, a LEGO jest jedną z nich. A większa konkurencja wśród resellerów oznacza prawdopodobnie niższą cenę od sprzedaży zestawów w przyszłości. I zapewne tak by było, gdyby nie fakt, że z każdym rokiem klocki LEGO zyskują też na popularności i coraz więcej nowych osób dochodzi do tego uniwersum. Dzieje się też tak za sprawą duńskiego producenta, który ma coraz szerszą ofertę także do dorosłych fanów LEGO. Za chwilę przeanalizuję ten temat od strony plusów i minusów, ale zanim zaczniemy, pamiętajcie o sklepie znaneklocki.pl, gdzie możecie kupić wiele zestawów, także tych pod inwestycje, ale również dla fanów, także tych starych kultowych piratów czy rycerzy. A teraz zaczynamy. Czym właściwie jest bańka spekulacyjna? Według Wikipedii to samonapędzający się proces niezrównoważonego wzrostu lub spadku cen dóbr na rynku. Często związany jest z nadaktywnością rynkową, która ma charakter przejściowy. Po okresie stosunkowo szybkiego wzrostu cen dóbr następuje gwałtowny ich spadek, często nazywany pęknięciem bańki, co najczęściej związane jest z radykalnym spadkiem wartości zasobów wielu inwestorów. Ta definicja bardzo dobrze pasuje mi do rynku klocków LEGO, ale tylko w ujęciu lokalnym. Takie lokalne bańki mają miejsce w grudniu, 2-3 tygodnie przed świętami. Wtedy większość zestawów osiąga swoje roczne szczyty cenowe, by potem wraz z ponownym spadkiem zainteresowania i napełnieniem magazynów u dużych dystrybutorów spadać na wartości nawet o 50%. Widzimy to właśnie teraz. Zestawy, które jeszcze kilka miesięcy temu były trudno dostępne i osiągały ceny dużo powyżej katalogowych, dziś są już oferowane znacznie poniżej katalogu. Alto, Amazon i inne duże sklepy prześcigają się w dobrych cenach i mimo dwóch podwyżek cen katalogowych wielu zestawów wciąż możemy je kupić w cenach zbliżonych do tych z zeszłego roku. To z kolei zachęca nowych, jak i starych inwestorów do ciągłego powiększania swoich inwestycyjnych stoków. No dobrze, ale czy po takim corocznym pękaniu bańki na LEGO, o którym każdy wie, grozi nam coś poważniejszego? Widzimy tu wykres sprzedaży klocków w poszczególnych latach. Podane liczby wyrażone są w miliardach euro. Tylko w ostatniej dekadzie LEGO zanotowało prawie trzykrotny wzrost sprzedaży, co na pewno przekłada się na duży wzrost liczby fanów i aktywnych konsumentów produktów LEGO. A patrząc na poczynania i popularność duńskiej firmy w kolejnych latach, ten wzrost powinien być kontynuowany. I jeżeli tak będzie, oznacza to, że na rynku pojawią się kolejne nowe osoby zainteresowane odkupieniem już nieprodukowanych zestawów po dużo wyższych cenach.
Warto też dodać, że oferta zestawów dziś jest nieporównywalnie większa niż na przykład 5 lat temu, przez co inwestorzy rozkładają swoje zainteresowania na wiele różnych serii. Dziś można zarobić praktycznie na każdej serii, nawet na tej stricte kierowanej do dzieci. Niedawno natknąłem się na artykuł sprzed 10 lat na jednym z amerykańskich blogów branżowych. Autor rozważał już wtedy, czy inwestowanie w klocki LEGO to bańka spekulacyjna. Jako analogia był tam użyty przykład kart baseballowych, na które w XX wieku w Ameryce był szał. Kolekcjonerzy zabijali się o te kawałki kartoników z nadrukiem, a ceny wybranych kart dochodziły do absurdalnych wartości. Mimo wielu podobieństw między tymi dwoma aktywami jest jednak zasadnicza różnica. Tam, szczególnie w latach 80. i 90. poprzedniego stulecia, mieliśmy wielu różnych producentów, którzy w miarę wzrostu popularności zjawiska zalewali rynek setkami milionów kart, co znacznie obniżyło ich wartość. Oczywiście dziś unikalne karty nadal są w cenie, ale wiele osób też straciło w tamtym okresie. W przypadku naszego rynku producent jest tylko jeden – monopolista, który kontroluje podaż. W LEGO ograniczona podaż często jest wymuszona przez niewystarczające moce przerobowe. Fabryk na świecie jest tylko 5. Szósta się buduje i będzie przeznaczona na rynek azjatycki. Rynek kolekcjonerski klocków LEGO, jak i w ogóle klocków, z których coś fajnego można zbudować, zależy więc od jednej firmy. Okej, są chińskie podróbki, które mają znacznie niższe ceny i pewnie część miłośników tej formy rozrywki korzysta z tego rozwiązania. Są też inne firmy, jak chociażby polskie Cobi. Jednak nie ma co się oszukiwać, to LEGO globalnie jest hegemonem w segmencie klocków. Dużo przemawia za tym, że inwestowanie w klocki LEGO to jednak bezpieczny biznes, na którym w kolejnych latach będzie można wykręcać fajne procenty. Zjawisko inwestowania w klocki LEGO w Polsce nie jest jeszcze tak popularne jak na zachodzie, stąd też mniejsza konkurencja i możemy liczyć na wyższe marże. Ale dla równowagi trzeba też znać zagrożenia, z którymi ten rynek musi się zmierzyć. Żeby ciągle podsycać sprzedaż i trafiać do nowych grup docelowych, LEGO z każdym rokiem wypuszcza coraz więcej zestawów i wprowadza nowe serie. Musi być zatem spora rotacja, bo jak już wspomniałem, moce przerobowe duńskiej firmy są ograniczone i wiele zestawów po 3, 2 latach, a nawet po roku znika z produkcji. I to właśnie jest jedyny powód, dla którego zjawisko inwestowania w klocki LEGO w ogóle istnieje. Wyobraźmy sobie teraz, że LEGO jest w stanie produkować każdy zestaw na przykład przez 10 lat. To zabiłoby ten biznes i na rynku resellerów zostaliby nieliczni, ci najwytrwalsi, którzy byliby w stanie czekać długie lata na zwrot z inwestycji. Czy jest to realne? Na chwilę obecną nie, ale z każdym rokiem LEGO może wydłużać produkcję inwestycyjnych perełek, a co za tym idzie, nasz kapitał będzie mrożony.
Kolejne zagrożenie to spadek popularności LEGO. W latach 80. i 90. na LEGO był szał. Później za sprawą złej polityki firmy, ale też zachłyśnięcia się przez dzieciaki światem cyfrowym, zainteresowanie budowaniem z klocków spadło. Duńczycy potrzebowali kilku dobrych lat, żeby stanąć na nogi i odbudować swoją potęgę. Jak widzieliście wcześniej na wykresie, wzrosty trwają nieprzerwanie od ponad dekady, więc prędzej czy później, chociaż chwilowo, trend może się odwrócić i wyniki sprzedażowe zaczną lecieć w dół. To oczywiście odbije się na rynku wtórnym, gdzie ceny kolekcjonerskich zestawów są dużo wyższe. Co może zatem spowodować spadek sprzedaży na wykresie? Na pewno liczba nowych osób zainteresowanych budowaniem z klocków LEGO jest ograniczona i kiedyś dojdziemy do ściany, ale szybciej widzę inne zagrożenie – kryzys gospodarczy. Ekonomicznie na świecie jest coraz gorzej. Od lat żyjemy na kredyt i jesteśmy na kursie kolizyjnym. 2 lata temu widmo katastrofy znacznie przyspieszyły lockdowny związane z wirusem, a potem w konsekwencji niespotykany nigdy wcześniej dodruk pieniądza. To oczywiście w prostej linii zawsze prowadzi do ogromnej inflacji, która w Polsce już obecnie przekroczyła 12%. Swoje trzy grosze do pogorszenia się sytuacji materialnej większości osób dołożyła też wojna. Mamy też lawinowo rosnące raty kredytów, które już niedługo mogą być sporym problemem polskiego społeczeństwa. Jeść trzeba, dach nad głową musi być. To są priorytety, a LEGO to cały czas jest hobby, z którego można zrezygnować lub ograniczyć wydatki na zestawy, szczególnie te drogie, kolekcjonerskie, na których zarabiają inwestorzy. Jakimś pocieszeniem jest fakt, że LEGO jest marką globalną, więc można spróbować w razie czego sprzedawać klocki także klientom bardziej zamożnym, tym z zagranicy. Jest coraz więcej platform, które w tym pomagają. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Ciebie pomocny i wyciągniesz z niego wnioski dla siebie. Osobiście uważam, że nie jesteśmy na jakiejś spekulacyjnej górce i że za chwilę trzeba będzie wyprzedawać nasze inwestycyjne perełki po cenach zakupu. Oczywiście trzeba bacznie obserwować rzeczywistość i dostosowywać swoją strategię inwestycyjną do aktualnego trendu i cyklu. A co Ty o tym myślisz? Daj znać w komentarzu, chętnie podyskutuję. I na koniec przypominam też o aplikacji dla inwestorów, którą znajdziecie pod adresem app.faniklockow.pl. Zachęcam do założenia tam darmowego konta. Znajdziecie sporo przydatnych narzędzi, które pomogą w podejmowaniu trafnych decyzji. I to tyle na dziś. Dzięki za uwagę. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, daj łapkę w górę, zostaw suba, wciśnij dzwoneczek, żeby YouTube mógł Cię poinformować o kolejnych produkcjach. A my widzimy się już niedługo. Cześć.